Jak będziesz grzeszył, Bóg pośle cię do piekła. Bzdura, propaganda, dezinformacja i błędna interpretacja. Bóg to istota przecież miłosierna, wybaczająca. Sprawiedliwa, miłosierna, wybaczająca, ale ona pośle cię na wieczne potępienie, żebyś cierpiał po wsze czasy. Za to, bo nie chodzisz do kościółka, za to, bo wzięłaś rozwód z mężem, który lał ciebie i twoje dzieci, za to, że nie wyspowiadałeś się dla księdza, za to, że pojeździłeś na ręcznym, czy pobawiłaś się muszelką, jak mamusia nie widziała. Nie. Bóg nie wyśle cię do piekła. Zdradzę ci sekret. To nie Bóg decyduje, czy ty pójdziesz do piekła, czy do nieba. To ty decydujesz, gdzie pójdziesz. Oczywiście nie chodzi mi w ten sposób, wiecie wy co, to ja sobie pójdę do nieba. W niebie tak może być zimno, ja wolę tam cieplejsze klimaty, ja sobie zobaczę, co tam w piekle słychać. Nic z tych rzeczy. Decyzje podejmujemy codziennie, kiedy mierzymy się z różnymi problemami. Sposób, w jakim my rozwiązujemy te problemy, sposób, w jakim my tutaj mamy relacje z innymi ludźmi, to decyduje, gdzie pójdziemy. Wyobraźcie sobie życie jako jeden wielki, praktyczny egzamin. To, w jaki sposób rozwiążemy problemy, będzie zależeć od tego, ile punktów za rozwiązanie danego problemu my otrzymamy. Punkty mogą być dodatnie, ujemne lub zerowe. Jeżeli dostajesz dodatnie, przybliża cię do nieba. Jeżeli ujemne, oddala cię to od nieba. Jeżeli zerowe, nie ma zmian. Więc kiedy przychodzi koniec twojego życia, suma twoich punktów jest podliczana i trafiasz tam, gdzie wybrałeś lub wybrałaś. Ale to nie Bóg ciebie osądził. To nie Bóg ciebie wysłał do piekła. Takie punkty zdobyliście. Gdzie w tym wszystkim objawia się ta rzekoma boska sprawiedliwość? A to w tym, że każdy dostanie tyle punktów, ile powinien za dane zadanie, problem. Nie ma, że Bóg kogoś lubi, więc on przymknie oko na jego błędy, albo że Bóg kogoś nie lubi, więc mu nie zaliczy tam jakiegoś punktu. Nie, pod tym względem jest sprawiedliwy. Co zrobisz, tak zostaniesz za to osądzony, oceniony.
Sprawiedliwie. Gdzie tutaj słynne Boże miłosierdzie? Ano tutaj jest takie miłosierdzie, że Bóg może postanowić na przykład dla ciebie szybciej zakończyć egzamin, żebyś nie zdobył za dużo minusowych punktów, albo przedłużyć ten egzamin, żebyś mógł jeszcze nadgonić brakujące punkty, ewentualnie w niektórych przypadkach, kto wie, może nawet raz jeszcze podejść do egzaminu. Skoro tak, to czym jest dekalog i tym podobne? Proste! To jest materiał, który ma pomóc nam w rozwiązaniu problemów. Taka mini ściąga, ona nie ma odpowiedzi stricte. Ona po prostu prezentuje, jak najlepiej podejść do problemu. Ale rozwiązać problem każdy musi sam. No, z pomocą innych ludzi. Jednak pamiętajcie proszę, że pytania i problemy, z którymi się mierzymy, to są pytania i problemy otwarte i nie mają tylko jednej prawidłowej odpowiedzi. Tak naprawdę śmiem nawet twierdzić, że to nie jest istotne, czy ty wierzysz w Boga, czy nie. Istotne jest tylko to, w jaki sposób rozwiążesz problem, przed którym stoisz. Innymi słowy, Kościół katolicki nie ma monopolu na zbawienie. Nie tylko nie ma monopolu na zbawienie, nie wszystko, co twierdzi Kościół, jest prawdziwe i prawidłowe. Kościół tworzą ludzie. Mogą mówić, że są nieomylni, że czuwa nad nimi Duch Święty, ale żaden człowiek nie jest nieomylny. Żaden ksiądz, choćby nie wiem jak bardzo szedł drogą Jezusa Chrystusa i próbował być jak On, nie będzie Jezusem, nie będzie istotą, która nie miała grzechu pierworodnego, której wiara była tak niezachwiana, że potrafił naprawdę odmówić zakusom diabła. Nie. Każdy człowiek popełnia błędy, każdy człowiek jest omylny. W dodatku, jak już nieraz zostało to pokazane, często do tych wysokich stanowisk dopychają się, czy to religijnych, czy politycznych, dopychają się ludzie, którzy nadużywają władzy, wiedzy i tak dalej, którzy szerzą dezinformacje, fałszywi prorocy, nauczyciele, którzy uczą bzdur. I tacy też trafiają na wysokie stanowiska w kościołach i innych instytucjach religijnych. Musimy się z tym liczyć, że niektóre zmiany w Piśmie Świętym, dekalogu, one były zrobione tylko i wyłącznie po to, żeby zyskać większą władzę nad ludźmi. Czy była to potrzeba, żeby tą władzę mieć wtedy, żeby ludzi jakoś trzymać w ryzach? Czy to była władza dla władzy? No już to nie wnikam.
Ale ślepa wiara to pusta i martwa wiara. Jeżeli będziemy ślepo wierzyć i po prostu iść za tym, co nam mówią, jak będziemy mieli szczęście, skończy się to dobrze. Gorzej, jak nie masz szczęścia.
Kim ty jesteś, żeby tak mówić? Ty nie jesteś z kościoła przecież. Bo ty pewnie nie jesteś chrześcijaninem. Co ty myślisz, ty jakiś wybraniec jesteś?
Nie, ja nie jestem żadnym guru, ja nie jestem żadnym oświeconym, iluminatem, nie iluminatem. Ja nie jestem jakiś, nie wiem, wybraniec Boży. Ja po prostu jestem osoba, która wiara jest żywa, która rozmyśla, rozważa, analizuje i weryfikuje informacje, które do niej dotrą. I to, w mojej opinii, jest prawdziwa droga wiary. Oczywiście nie jest to jedyna droga, ale ta najbardziej żywa.